Wiecie co, ja to czasami zastanawiam się, o co w tym wszystkim chodzi. Ja wiadomo, że chodzi o pieniądze i tutaj zapewne rozmawiamy już nie o milionach, a o miliardach i czasami mam wrażenie, że niektórzy, którzy te miliardy próbują przepuszczać, mają trochę klapki na oczach w tym wszystkim. Może celowo, może nie, może ja czegoś nie wiem. Zwróćcie uwagę na jedno. W zeszłym roku koncerny chińskie samochodowe, które sprzedawały auta w Europie, no, dostawały cła karne. Standardowe cła na auta elektryczne z Chin było 10%, no ale koncerny, które według Komisji Europejskiej specjalnej powołanej do tego komórki były dotowane przez rząd chiński, by wejść do Europy z lepszymi cenami. To te koncerny, które chciały współpracować z Unią Europejską, dostawały dodatkowe cła karne na poziomie około 20%, a te, które nie chciały współpracować, nawet 40%, czyli w sumie nawet połowa wartości tych pojazdów mogło stanowić cła. Tak, zapewne był to element do tego, by te auta w żaden sposób już nie były konkurencyjne. Czy jest na to furtka? <laughs> Całe mnóstwo. I teraz fajnie pokazał to BYD, który nam w przykładzie modelu Dolphin, czyli tego małego elektryka, no w sumie przeniósł produkcję z Chin do Tajlandii. No i okazało się, że no tutaj Tajlandia nie jest objęta tymi cłami, bo auto już nie jest produkowane w Chinach, co za tym idzie, można spokojnie to obejść. I uważam, że to będą dwie pieczenie na jednym ogniu, bo przypomnę, że Unia Europejska na koniec roku będzie rozliczała producentów w Europie za to, ile który ma emisji CO2 uśrednionej pośród sprzedanych modeli, a wiadomo, że BYD chińskie będzie miało bardzo dobrze uśrednione te normy, bo mają bardzo dużo elektrycznych samochodów, co za tym idzie, żeby koncerny europejskie, japońskie czy koreańskie nie musiały tego cła płacić do Unii Europejskiej, to pewnie BYD powie kolejny rok z rzędu: u nas jest taniej, chodźcie do nas, mamy trochę slotów wolnych, możecie u nas kupić. No ten biznes widać kręci się całkiem mocno. Moment jeszcze dla partnera tego odcinka, strony CarVertical, czyli strony, gdzie możesz sprawdzić sobie historię samochodu przed zakupem i przechodząc w link, który masz w opisie tego filmu z kodem MOTODORADCA otrzymasz 30% rabatu na zakup takiego raportu. I warto w pierwszej kolejności sprawdzać każde auto, jak jedziesz, żeby zobaczyć, czy aby na pewno z tym autem wszystko jest w porządku, no bo nie zawsze ci sprzedający są fair wobec nas, niejednokrotnie mają amnezję, zapominają, że jakieś auto miało kolizję, szkody, czy wypadki, czy w ogóle całki, różnie w życiu też bywało, bądź po prostu nie chcą tego pamiętać i to wypierają, więc warto po numerze nadwozia to sprawdzić. Przechodząc sobie w link, który masz w opisie tego filmu z kodem MOTODORADCA otrzymasz 30% rabatu na zakup takiego raportu.